Minecraft, ale jestem zmiennokształtny. Okej, a więc pojawiliśmy się na Dark Oaku i jesteśmy ropuchą. Mamy jedną kratkę i skaczemy dosyć wysoko. Dobra, skok jest na jakieś trzy kratki. Co to w ogóle jest? Dobra, myślę, że zacznijmy sobie od skopania jakiegoś drewna pierwszego. Dobra, mamy cztery drewna i... Ej, co jest? Czemu ja się palę? Co jest? Co jest? Czemu ja się paliłem? Ten pasek mi schodzi, to jest chyba od słońca. Ropuchy jak są zbyt długo na słońcu, to się chyba palą w Minecrafcie, dobra. <laughs> Ale se pływa śmiesznie. Czyli pływamy trochę jak delfin. Fajnie, fajnie, dobrze wiedzieć. Wyczytałem też sobie, że mamy jakiś taki skok w przód, a więc... O kurde, ej, spoko to jest, dobra. Tu jest jakiś szkielet dziwny, ja go spróbuję ominąć i... Okej. Trzy serca, trzy serca, trzy serca. W ogóle mamy 7 serc chyba. Tak, tu jest skrzynka. Tak, jedzonko. Co to jest? Tu jest misiu. Ty, a jak ja go hitnę? To co on... <gasps> O kurde! Ja pierdzielę! Półtora serca. Przeżyłem dzięki temu skokowi szybkiemu. Ja pierdzielę. On mnie goni! Nie! Goni mnie! Uciekam. Dobra, żyję.